Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Apple Reviews kropka pl i dzisiaj zrobię dla Was unboxing iPad'a Air. Ok, jesteśmy gotowi. Wróciłem prosto w tej chwili z Berlina, żeby właśnie dla Was zrobić unboxing najnowszego iPad'a Air. Tutaj zobaczycie go jeszcze dokładnie. Dobra. Teraz obróćmy go sobie na drugą stronę i próbujemy teraz, uwaga, pierwsze cięcie. Teraz wykonamy drugie cięcie. Drugie cięcie. Wykonamy w tej chwili trzecie cięcie. I ostatnie, czyli cięcie czwarte. Ok. W ten oto sposób mamy już z głowy folię. To możemy w tej chwili odłożyć tu. I jesteśmy gotowi do otwarcia pudełka. Zobaczmy, co kryje w środku. A oto jest nowy iPad Air. Otwarcie. Ale lekki, naprawdę. Nowy iPad Air. Naprawdę niesamowicie lekki, niezwykły. Dobra. Do iPada Air zaraz wrócimy. Tu mamy oczywiście standardową ładowarkę.
Mamy oczywiście również instrukcję, z której to instrukcji dowiadujemy się, że wita nas nowy iPad Air. O, nawet dołączyli, widocznie przewidzieli, że Polacy będą jeździli, dołączyli nawet polską instrukcję. Twój iPad Air wita. Także tu mamy całą resztę. Oczywiście mamy też standardowy kluczyk, jak to jest w modelach z trzy G. I co my tu jeszcze mamy? Ok. To są papiery. I oczywiście kabelek Lightning. Złącze Lightning. No ale to wiadomo. I właściwie to wszystko, co mamy w pudełku. Dobra, iPad Air jest już skonfigurowany i oczywiście odpakowany. To już widzieliście na poprzedniej części filmu. Teraz mamy już ekran iPad wita po wpisaniu wszystkich potrzebnych danych i klikamy zaczynamy. A oto i nowy iPad Air. Naprawdę prezentuje się ciekawie, więc będzie, będzie co recenzować, a recenzja powinna się pojawić w, nas, w kolejnych dniach. Ok, teraz jeżeli chcecie, to zrobimy jeszcze prezentację tego oto Smart Case'a. Kolor może niezbyt, niezbyt taki, ale nawet ładny, beżowy. Ale niestety Smart Case jest dostępny ogólnie w dwóch kolorach, może w trzech, nie pamiętam, więc wybór nie jest zbyt duży. Dobra, to jeżeli chcecie, to jeszcze otworzymy to i zobaczymy, jak wygląda już ze Smart Case'em. Yy, dobra. I zaraz otworzymy. Ok, pudełko jest otwarte. I wow, ale fajnie.
Oczywiście rysuneczek jak należy to robić poprawnie. O, jakieś tutaj informacje. Yy, tu mamy właśnie tą wersję skórzaną. Mamy bardzo ładna faktura. Z tyłu mamy logo Apple, takie delikatne, więc naprawdę fajnie jest to zrobione. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda z iPadem. Dobra, weźmy sobie iPada. Nawet swoje odbicie można tutaj zobaczyć. Yy, I teraz spróbujmy go tutaj wsadzić. Elegancko pasuje. Mam nadzieję, że tym razem się nie będzie rozklejało, bo przy yy, iPadzie czwartej generacji się strasznie się rozklejało. I tak już wygląda gotowy iPad zapakowany w, w smart case'a. I możemy sobie go tutaj teraz otworzyć, podać kod. Mega trudny i gotowy. To już wszystko w dzisiejszym unboxingu. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to zasubskrybuj mój kanał, skomentuj go oraz zalajkuj. Dzięki Wam wielkie za oglądanie i myślę, że recenzja powinna się pojawić w przeciągu tygodnia, a może i szybciej, więc obserwujcie uważnie mój kanał. Jak już mówiłem, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie w górę. Zapraszam również na mojego Facebooka. I to wszystko ode mnie w dzisiejszym unboxingu. Trzymajcie się, cześć!